Na początku tego materiału chciałam Was serdecznie zaprosić do wsparcia mnie na Tipply. Każde takie wsparcie jest także wsparciem naszego serwera kartonkowy, na którego Was oczywiście zapraszam. Mamy tam wiele różnych kreskówek z napisami, w tym chociażby 3 sezony Sowiego Domu. Dziękuję oczywiście wszystkim, którzy zdecydowali się nas wesprzeć. A dziś chciałam zająć się omówieniem odcinka pilotażowego z Sowiego Domu, który dość niedawno trafił na YouTube'a. Generalnie taki ostatni materiał z Sowiego Domu, nie licząc jakichś takich editów, które tu się pojawiają, no to był aż rok temu. No bo to było omówienie ostatniego odcinka, no i tam jeszcze jakiś czas później dodałam właśnie omówienie tego, co tam Dana Terrace mówiła na tym swoim posthucie. I tak naprawdę poza tym nie było nic więcej. Więc skoro pojawił się ten pilotażowy odcinek, no to stwierdziłam, że warto wykorzystać okazję, by coś takiego nagrać. Tym bardziej, że tego typu materiały zawsze się tu dobrze przyjmowały. No więc podobnie tak jak i serial, taki pilotażowy odcinek zaczynamy walką Azury z tym wężem. Jednakże zasadnicza różnica jest taka, że tutaj Azura jest księżniczką, podczas gdy w serii znamy ją jako dobrą wiedźmę Azurę. Za chwilę na ekranie pokazuje nam się Luz, która właśnie opowiedziała nam swoją książkę. Jednakże zostaje ona wyśmiana przez klasę przez to, że zrobiła recenzję tej książki na lekcji geometrii. Niespodziewanie ktoś staje w obronie naszej Luz i tu uwaga, zaskoczenie, bo tym kimś jest Amity, która najwyraźniej chodzi razem z Luz do klasy i to w dodatku w świecie ludzi. Nasza główna bohaterka interpretuje tą obronę jako znak przyjaźni, w przeciwieństwie niestety do Amity, która mówi, że jest uczniem z wymiany i wraca do domu, który jest bardzo daleko stąd. Następnie odchodzi i gubi paszport, co zauważa nasza Luz i chcąc go jej oddać, po prostu za nią podąża i dzięki temu dochodzi do słynnej, znanej nam chatki, w której zawsze otwierał się portal. Amity wchodzi przez drzwi i nie zamyka ich dokładnie, a Luz podąża za nią. Jednak tym razem ona domyka te drzwi, a klucz się rozsypuje. Czyli tutaj w przeciwieństwie do naszej serii te klucze wydają się być jakby jednorazowe, co w sumie jest bardzo ciekawe. Zresztą jak i sam fakt, że w sumie Amity uczęszczała do ludzkiej szkoły. Luz przechodzi przez portal, spotyka strażnika, który informuje ją o wycieczkach międzywymiarowych. Czyli kolejna mega ciekawa sprawa, bo mamy tu kolejny motyw podobny na przykład takiego Płaskowyżu, Star Butterfly i innych tego typu kreskówek, gdzie również była mowa o różnych wymiarach. Także dowiadujemy się, że ludzie nie są tu mile widziani, a sam cesarz ich wręcz nienawidzi. Czyli kolejna taka duża zmiana, ponieważ no w samej serii, pomijając fakt, że no Belos był generalnie człowiekiem, no to sami ludzie byli po prostu mile widziani na Wrzących Wyspach, po prostu rzadko się tam zjawiali. Gdy strażnik dowiaduje się, że Luz jest człowiekiem, zaczyna ją ścigać, a ta natrafia na Sowią Damę i potem mamy niemalże identyczną scenę, tak jak w pierwszym odcinku, oczywiście z tą różnicą, że Luz w serialu spotkała Idę niemal natychmiast po przejściu przez portal.
A tutaj no spotkała ją dopiero po jakimś czasie. Jednakże mimo to wciąż odgrywa się słynna scena, gdzie Luz pomaga Idzie z telewizorem. Później dopada ich strażnik, który czepia się również Idy za stragan, więc obie uciekają, tylko zamiast lecieć jak w serialu, Ida ich teleportuje. Tym samym jednocześnie pomijamy taką, można powiedzieć, ważną kwestię w serialu, gdzie Ida mówiła, że wszystkie mity znane ludzkości wzięły się właśnie stąd, że Wrzące Wyspy i świat ludzi się przenikał. Ale wracając, Ida i Luz teleportują się w pobliże Sowiego domu, potem Ida przedstawia się jako Sowia Dama, potem idą do Sowiego domu. Jeśli chodzi o Sowi dom, to taka lekka różnica, bo Sowi dom w tej wersji ma taki jakby mini sklepik. Hooty znowu drażni się z Idą, jeśli chodzi o to hasło. No i tak czy siak Ida i Luz wchodzą, potem no mamy historię króla i jego korony, czyli no to samo co znamy z serialu, z tą różnicą, że zamiast tego całego strażnika, który ciągle ścigał Idę, mamy tutaj mowę o Lilith. Tak samo nie ma tutaj tego całego konformatorium i więzienia dla dziwaków, zamiast tego mamy szkołę, której chyba generalnie Lilith jest dyrektorką, więc po prostu jest to taka inna wersja Hexside. Mamy też nową umiejętność Idy, która teraz zamienia się w sowę. Luz dostrzega Amity i chce jej oddać paszport, jednak słyszy, jak wraz z innymi uczniami ją obraża i wyrzuca jej rysunek, co generalnie ją rani. Luz, Ida i król idą odzyskać koronę, która ponownie okazuje się być jedynie atrapą i ponownie mamy nasze ukochane zdanie, czyli dziwadła muszą trzymać się razem.
Us weirdos gotta stick together, right? Well,
Idzie znów zostaje obcięta głowa, tym razem przez Lilith. Ida oczywiście z niej drwi, mówiąc, że przefarbowała włosy, rozdaje się zastraszać cesarzowi. Jeśli chodzi jeszcze o tą koronę króla, no to jeszcze taka kolejna zmiana, ponieważ tutaj Lilith mówi, że zabrała koronę królowi, ponieważ cesarz zabronił innym nosić korony, tylko on może nosić koronę, więc taka no ciekawa zmiana. Im dłużej Ida dokucza Lilith, ta bardziej się wkurza i ostatecznie zmienia się w jakiegoś nietoperza. Po zmianie w nietoperza zaczyna ich wszystkich ścigać, więc uciekają, a tłum dzieciaków wiwatuje na widok Luz. Ta na chwilę spotyka się z Amity, również na krótki moment zobaczyliśmy Gusa i Willow, lub też, jak wiemy z dawnych urywków, jest to Paulina. Ida każe Luz uciekać przez portal do domu i ponownie mamy pokazane działanie tych portali. Też na krótki moment mieliśmy nawet jakiś inny wymiar, do którego ostatecznie zostaje wyrzucona Lilith, a przy okazji odcina jej rękę, która później się nawet porusza. Po wysłaniu Lilith do innego wymiaru wracają do swojego domu, gdzie Ida informuje Luz, że będzie musiała przez jakiś czas zostać na Wrzących Wyspach. Czyli tutaj taka duża różnica, ponieważ no, w serialu Luz zdecydowała sama się zostać na Wrzących Wyspach i w każdej chwili też później mogła wrócić do domu w razie czego. Oczywiście jeśli mówimy o pierwszym sezonie. Tak czy siak, no Luz najwyraźniej nie przeszkadza ten fakt, Daje też koronę Azury królowi, ponieważ ten się smucił, że stracił swoją koronę. Ida idzie gdzieś tam na ubocze porozmawiać z jakimś demonem, który wspomina o cesarzu oraz o tym, że wiedzą, iż tam ma człowieka. Ida oczywiście zaprzecza, jednakże ten demon robi coś z tym jej kamieniem, amuletem i mówi, że ma przyprowadzić tego człowieka do nich. Podsumowując, na pewno widać, jak wiele zmian przyszedł Sowi Dom, chociaż jednocześnie widać, że nie zrezygnowali ze wszystkich pomysłów, jak właśnie fakt, że Luz zawsze miała interesować się tymi wężami i książkami z Azurą. Zresztą sama Dana Terrace mówiła, że wąż od zawsze miał być talizmanem Luz. Jednakże najwidoczniej zamysł Wrzących Wysp był inny, to znaczy, jak już mówiłam, to nienawidzenie ludzi, czy przez samego cesarza, czy też przez mieszkańców. Podróże międzywymiarowe, podczas gdy w serialu była mowa jedynie o świecie ludzi i demonów. I było sugerowane już w pierwszym odcinku, że właśnie te dwa światy na swój sposób są połączone i się często przenikają. Klątwa Idy, a może nawet jej brak w początkowym zamyśle. Wspomniałam już, że Ida zmienia się w sowę z własnej woli, stąd też pewnie pochodzi nazwa Sowia Dama. Przypominam, że w serialu Sowia Dama ta nazwa jej była dlatego, ponieważ ona zamieniała się w jakąś sowią bestię przez tą klątwę. Odrywanie kończyn wydaje się tutaj normalne również dla Lilith, gdy jej ucięto tą rękę, to ta ręka dalej się gdzieś tam poruszała. Ale też tak naprawdę tutaj trudno stwierdzić, czy to jest zaleta wiedźm, czy tej klątwy, czy czegoś jeszcze innego, no bo to tylko jeden odcinek. Jeśli chodzi o kamień Idy, no to w pilotażowym odcinku, jak i w serialu ma zupełnie inne zastosowanie. Znowu w serialu było to potrzebne do jej klątwy, ponieważ to pokazywało jej, ile jeszcze zostało jakby jej mocy, nim przemieni się w sowią bestię, a tutaj to po prostu służy jakby do jej kontrolowania czy coś takiego. W ogóle sądząc po innych fragmentach latających po internecie, wydaje się, że to miało być dużo mroczniejsze niż to, co mamy ostatecznie. Kto wie, być może najpierw miała być to kreskówka dla nieco starszych osób, tylko po prostu się nie przyjęło, bo gdy Sowi Dom wychodził, to chyba jeszcze takie seriale nie były aż tak popularne. Dopiero teraz mam wrażenie, że takie seriale dla dorosłych w formie kreskówkowej bardziej są popularne, bardziej się przyjmują. Jak właśnie Helluva Boss czy Hazbin Hotel i inne tego typu. Na pewno to, co zobaczyłam w pilotażowym odcinku, wydaje się być dużo ciekawsze niż to, co w pierwszym oficjalnym odcinku. To, co zadziało się na Wrzących Wyspach, zostało zaledwie lekko zmienione, poprowadzone pod inny zamysł fabuły. Jednakże początek, czyli fakt, że Luz poszła za Amity, wydaje się być ciekawszy niż to, że Luz miała jechać na obóz i ta cała rozmowa z Kamilą. Też do śledzenia kolejnych odcinków zachęca właśnie dodatkowo sprawa tego, że wiedźma uczyła się w świecie ludzi. O ile w wersji Sowiego Domu, jaką znamy dzisiaj, nie wydaje się być to nadzwyczajne, patrząc na to, że demony nie mają większych problemów z ludźmi, więc wiedźma nie miałaby jakiegoś większego problemu, by się uczyć z ludźmi, tak W wersji pilotażowego odcinka, gdzie demony pałają wstrętem do ludzi, jest to mega dziwne. Tak samo podobało mi się to, że pokazali tutaj nam relację Luz z rówieśnikami, bo w całym serialu nikt nigdy się tak naprawdę do niej nie odezwał. Po prostu gdy ona robiła coś dziwnego, to te dzieci po prostu od niej uciekały i to tyle. Jeżeli chodzi o to, co mamy dzisiaj, czyli serial, no to zdecydowanie podoba mi się zmiana, że zostanie na Wrzących Wyspach było decyzją Luz. Nie została do niczego zmuszona. Miała w każdej chwili też otwartą drogę do domu, mogła zrezygnować, na przykład w drugim odcinku i wrócić sobie do domu. Motyw głównego bohatera, który zostaje wysłany gdzieś tam, wydaje się taki oklepany, bo potem przez pół serialu czy też filmu główny bohater szuka właśnie drogi powrotnej do domu. I tak by było pewnie i tym razem. Jednakże no przez to, że Luz miała po prostu otwartą drogę do domu, no to skupili się właśnie na czymś innym. Nie mówiąc oczywiście o drugim sezonie, gdzie już tej drogi nie miała tak otwartej. Jeśli sobie zajrzymy również do takiego zwiastunu serialu w motywach pilota, no to tam też mieliśmy Willow, która nazywała się Paulina. Gdyby została Pauliną, no to w sumie polski dubbing nie musiałby jej spolszczać imienia. Ale pomijając imię, to Willow miała w rękach różdżkę, więc jeśli początkowy zamysł był taki, że używali różdżek, to też fajnie, że odeszli od tego, ponieważ różdżki to znowu taki oklepany motyw z filmów czy seriali tego typu, a już szczególnie w przypadku wiedźm, więc nie poszli po stereotypach, tylko zrobili coś unikalnego. To też oczywiście mogło być coś w rodzaju tego, co widzieliśmy w serialu, gdy Amity uczyła się nowego zaklęcia, no i miała taką jakąś różdżkę, ale ona znowu też rysowała nią okręgi, więc działała inaczej niż taka zwykła. Jeszcze w sumie taki maleńki szczegół co do króla, a właściwie jego wyglądu, no to zdecydowanie bardziej jestem za wersją ostateczną, jeśli chodzi o jego wygląd, no bo w pilotażowym odcinku on miał takie brązowe futerko i w dodatku czerwone oczy, co razem wyglądało tak trochę niepokojąco, ale też no zgaduję, że to brązowe futro miało właśnie nawiązywać do Pokemona Cubona, na którym chyba generalnie król jest nawet wzorowany, ponieważ tam Dana chyba mówiła, że bardzo lubi Pokemony. To tyle, jeśli chodzi w sumie o moje omówienie, jak i moje przemyślenia. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Pochwalcie się w komentarzu własnymi odczuciami dotyczącymi odcinka pilotażowego. Zapraszam do subskrypcji kanału. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie i dziękuję za oglądanie.